10 stycznia. Reprint numer 5332. Cierpliwość ważnym przymiotem charakteru. Albowiem cierpliwości wam potrzeba, abyście wolę Bożą czyniąc, odnieśli obietnicę. List do Żydów, 10 rozdział, werset 36. Apostoł mówi tu do chrześcijańskiego Kościoła. Wy, którzy opuściliście świat, przyjęliście Chrystusa za wasz wzór, a także za waszego Odkupiciela, którzy staracie się postępować Jego śladem i poświęciliście swoje życie Bogu, wy potrzebujecie cierpliwości. Do pewnego stopnia wypełniliście wolę Bożą, gdy uczyniliście poświęcenie, aby być umarłymi z Chrystusem. Lecz ta wola Boża uwydatniła się wam o wiele wyraźniej, gdy zrozumieliście lepiej niż na początku, co ta ofiara oznacza. I że tylko ci, którzy cierpią z Chrystusem, będą z Nim także królować. Gdy zostaliście oświeceni, rozpoznaliście tę sprawę wyraźniej i znosiliście wielki ból utrapienia. To było dobre, lecz święty Paweł dodaje dalej, że niektórzy, okazując gorliwość przez pewien czas, później stali się zimnymi. Zmęczyli się dobrze czyniąc. Apostoł mówi, że tacy odsuwają się sami od łask, przywilejów i błogosławieństw przynależnych Kościołowi Chrystusowemu. Dlatego napomina, aby ci, którzy są wierni Bogu w sercu, w wierności tej trwali i wyrabiali w sobie cierpliwość, pamiętając, że jest to jedna z kardynalnych cnót chrześcijańskiego charakteru. Są ludzie, którzy już z natury mają nieco miłości, cierpliwości, cichości i tak dalej. Lecz gdy zaczną wzrastać w owocach Ducha Świętego, potrzebują więcej cierpliwości, aby mogli mieć należytą kontrolę nad ciałem, duchem tego świata i nad duchem samolubstwa. Wola Boża jest w pewnym znaczeniu tego słowa boskim probierzem, zupełną doskonałością. Powinniśmy być jak nasz Ojciec, który jest w niebiesiech. Jednak Bóg wie, że jesteśmy upadłymi stworzeniami i że nie możemy postępować doskonale. To też nasz tekst nie oznacza, że musimy wolę Bożą wypełniać w sposób doskonały i zupełny, ale raczej, jak to apostoł w innym miejscu mówi, że nasza służba ma być rozumna. Postawienie naszego ciała ofiarą żywą Bogu było rozumną służbą. Bóg nie wymaga od nas czegoś, co nie jest możliwe.
Cel naszych doświadczeń. Czym zatem jest ta wola Boża? Apostoł tak to określił. Tać jest wola Boża względem was, to jest poświęcenie wasze. Pierwszy list do Tesaloniczan, 4 rozdział, werset 3. Według nauki apostoła poświęcenie jest to zupełne odłączenie się od świata. Gdy odłączymy się w taki sposób na początku, to Ojciec poświęci nas, spłodzi nas jako nowe stworzenie i odłączy nas. Tak więc musimy najpierw odłączyć się, czyli poświęcić się, a następnie bywamy przyjęci i spłodzeni z Ducha Świętego jako nowe stworzenie. I dalsze dzieło Boże wykonuje się w nas. Wolę Bożą czynimy już wtedy, gdy poświęcamy się Jemu i zajmujemy miejsce w nowym stworzeniu. Jednak Bóg chce nas poddać próbie. Jak bardzo Go miłujemy i na ile jesteśmy szczerymi. Żołnierz w armii może być wierny w czasie spokojnym. Ale jakim okaże się w zamieszaniu? Czy zdezerteruje spod swej chorągwi, czy też okaże się dobrym żołnierzem? Będzie on potrzebował wiele cierpliwości. Jeżeli mówi, że miłuje swoją ojczyznę, to jego wierność i wytrwałość zostaną wypróbowane wówczas, gdy ojczyzna znajdzie się w potrzebie. Musi stać na straży, a czasem wykonać niższą pracę. Musi podejmować męczące marsze i doświadczać różnych niewygód. Wszystko to jest wymagane od wiernego żołnierza. Jeśli jest wierny we wszystkim, otrzymuje niekiedy awans lub odznaczenie za swą wierną służbę. Podobnie i my jesteśmy doświadczani pod względem naszej wierności. Ile jesteśmy gotowi znosić dla Chrystusa? Do jakiego stopnia jesteśmy Mu poddani? Czy jesteśmy w całkowitej zgodzie z wolą Bożą? Czy zainteresowanie nasze wypływa z głębi serca, czy też jest tylko powierzchowne? Musimy postawić sobie nie tylko pytanie, czy mam uczynić poświęcenie, ale także, uczyniwszy już pewne wstępne kroki, do jakiego stopnia okażę cierpliwość, posłuszeństwo i wierność. Bóg poddaje nas tym próbom, ponieważ chce obdarzyć nas wielkim zaszczytem tych, którzy zwyciężą. Tak jak to apostoł powiedział, że gdy dowiedziemy naszej wierności do najwyższego stopnia, otrzymamy urzeczywistnienie obietnicy.
Treść obietnicy. Kiedy, gdzie i czym jest ta obietnica? Niewątpliwie obietnica ta będzie urzeczywistniona w zmartwychwstaniu. Obietnica ta obejmuje wszystko, co Bóg nagotował tym, którzy Go miłują. Więcej niż swoje domy, role, dzieci, rodziców, przyjaciół, męża lub żonę, samych siebie albo jakąkolwiek inną rzecz. W szczególności apostoł zdaje się tu odnosić do obietnicy danej Abrahamowi. Wszystkie nasze nadzieje i błogosławieństwa koncentrują się w obietnicy, którą Bóg dał Abrahamowi, gdy go wyprowadził z ziemi chaldejskiej do ziemi Chanaan. Bóg obiecał Abrahamowi, że w nasieniu jego błogosławione będą wszystkie narody ziemi. To było tą wielką obietnicą dla zachęty tego nasienia, dla dodania mu cierpliwości i męstwa. Rdzeniem tej obietnicy jest to, że kto ją otrzyma, będzie tym nasieniem Abrahamowym, które ma błogosławić świat. Wierni naśladowcy Chrystusa będą uczestnikami z Nim w Jego Królestwie i dostąpią zaszczytu błogosławienia wszystkich rodzajów ziemi. Wszyscy będą wtedy doprowadzeni do znajomości prawdy i otrzymają możliwość powrotu do doskonałości, do wszystkiego, co zostało odkupione na Kalwarii. Obecnie jest inna sposobność. Teraz odbywa się wybór tych, którzy mają odziedziczyć tę obietnicę jako nasienie Abrahamowe. A jeśliście wy Chrystusowi, tedyście nasieniem Abrahamowym, a według obietnicy dziedzicami. Apostoł w naszym tekście zachęca, abyśmy trwali w Chrystusie. Wszyscy, którzy z Nim wytrwają do końca, będą uwielbieni z Nim. Aby pozostać wiernymi, musimy mieć Jego ducha przywiązania do boskich rzeczy. Wzniosły przykład cierpliwości. Święty Jakub napomina Kościół słowami: Bierzcie na przykład, bracia moi, utrapienia i cierpliwości proroków, którzy mówili w imieniu Pańskim. Ci, do których święty Jakub mówił, wiedzieli już o cierpieniach Jezusa, a także o wierności apostołów. Teraz on zwracał ich uwagę na jeszcze coś innego, mówiąc jakby: spójrzcie w przeszłość i zauważcie, jak wielką cierpliwością odznaczali się ci, co wiedli żywot świątobliwy. Te przykłady wraz z tymi, które mamy z braci żyjących wokół nas, powinny być dla nas nauką i zachętą.
Zawsze można coś skorzystać, obserwując przeszłość. Rzeczy znajdujące się przy nas są za blisko, aby ujrzeć je w ich właściwym świetle. Było więc stosowne, by apostoł zwrócił uwagę wiernych na tych, którzy żyli w przeszłości, aby byli przez to zachęceni. W tych, którzy są Jego, Bóg chce widzieć gotowość do wytrwania w cierpliwości i wierności, bo tacy okazują prawdziwy, Jemu przyjemny charakter. Przeglądając zapiski Starego Testamentu o prorokach, widzimy, że wielu z nich ujawniło swą wierność Bogu przez to, że przychodzące na nich ucierpienia znosili ochotnie jak dla Pana, a nie jako doświadczenia zadawane im przypadkowo przez ludzi. Widzimy Mojżesza, jak ochotnie ponosił ucisk, ponieważ wierzył w obietnicę daną Abrahamowi i był przekonany, że ona się kiedyś wypełni. Upodobał sobie raczej złe rzeczy cierpieć z ludem Bożym, niż wygodne życie w rodzinie faraona, do której był przyjęty. W Ijobie widzimy inny przykład cierpliwości w utrapieniu i różnych wielkich przeciwnościach. To samo widzimy w Jeremiaszu. Ileż przykrości kosztowała go jego wierność i jak cierpliwie wszystko znosił. Widzimy również Daniela proroka, jego wierność Bogu i cierpliwość we wszystkim, cokolwiek Bóg na niego dopuścił. Podobnie rzecz się miała z innymi prorokami. Czytamy, że te doświadczenia są opisane dla naszego napomnienia, dla naszej nauki. Pomimo, że oni należą do jednej dyspensacji, a my do drugiej, to jednak ich doświadczenia dostarczają nam dobrej lekcji. Osobiste zastosowanie tych lekcji. Stosując te lekcje do samych siebie, możemy powiedzieć, że gdy cierpliwie znosimy wszelkie prześladowania, jakie nas spotykają za głoszenie Słowa Bożego, to otrzymujemy proporcjonalnie błogosławieństwo i uznanie od Boga. Nie powinniśmy jednak mniemać, że Bogu byłoby przyjemnie, gdybyśmy cierpiąc myśleli: o, jakie ciężkie, jakie okropne i nieznośne są te cierpienia. Taka postawa umysłu nie uznawałaby Jego słowa, które mówi: wszyscy, którzy chcą pobożnie żyć w Chrystusie Jezusie, prześladowani będą. A także iż tym, którzy miłują Boga, wszystkie rzeczy dopomagają ku dobremu.
Gdy Ijob był jeszcze bogaty, Bóg doświadczał go przez odebranie mu rodziny, bogactwa, zdrowia, a nawet dozwalając, aby jego żona odwróciła się przeciwko niemu. W tym wszystkim Ijob nie złorzeczył Bogu. Wyrażał wielkie zdziwienie, lecz spoglądał ku Bogu z wiarą. A choć ta skóra moja roztoczona będzie, przecież w ciele moim oglądam Boga. Jeszcze dostąpię Jego łaski i dowiem się, jakie znaczenie miały te doświadczenia i uciski, które mnie spotkały. Oto choćby mię i zabił, przecie w Nim będę ufał. Gdy jego doświadczenia skończyły się, Bóg ponownie obdarzył go dziećmi, bogactwem i przyjaciółmi. Ten dostatek, jakim był obdarzony po swoim utrapieniu, przedstawia przyszłe błogosławieństwa restytucyjne dla całej ludzkości, a także pokazuje, jak te ludzkie utrapienia ostatecznie wyjdą ku dobremu tym, którzy umiłują Boga. Jeżeli ci, którzy teraz ponoszą różne utrapienia z powodu ich wierności dla Boga, znoszą te doświadczenia z radością, to one na pewno dopomagają im ku dobremu, sprawując im nader zacnej chwały wieczną wagę.